Witamy w Korei. Super.
Jezu.
Tam, twoje zdrowie!
A na zdrowia, na zdrowia. Smacznego.
Dziękujemy.
Pozdro z KRLD, pierwsza kolacja w Pjongjangu, wszyscy podekscytowani. I zaczynamy od gorącego kociołka. A to już kiedyś próbowałem, bardzo smaczna potrawa, dużo warzyw, mięsko. Zamówiliśmy sobie wieprzowinę, można tak zamówić wariant z rybką. Tu już nam się zupa zagotowała, więc będziemy wrzucać różne warzywa i makaron do środka. Co mamy tutaj? Mamy kapustę, mamy tofu, jakąś paprykę.
Z tej okazji, korzystając z tej okazji, ja chciałbym ucieszyć się języka polskiego u Państwa.
행복한 내 나라 한 지붕 아래 화목한 대가정을 꾸려주셨네. 인민을 친형제로
Pozdro z KRLD, witamy w Pjongjangu. Dzień pierwszy zwiedzania Korei z naszą grupą z Polski i Japonii. Jesteśmy teraz w hotelu Koryo, który został ładnie wyremontowany w tym roku. Zaraz wam pokażę, jak wygląda, ale najpierw na śniadanie. Jonam, dzień dobry. Tak, w hotelu Koryo, tutaj na stołówce, jak zwykle bufet i różne warzywka, a nawet kurczak. Kimchi, trochę takiego zielska, takie kiełki zdrowe, kurczak, chlebek, mlecik, kawka z dolara, wszystko gra. Krótkie wideo przedstawiające, jak zmienił się hotel Koryo w tym roku. W tym roku został wyremontowany tutaj wewnątrz. Pokoje są takie same, nic się nie zmieniło, ale wygląd lobby rzeczywiście trochę się zmienił. Przejdźmy się. Jedna rzecz, której bardzo żałuję, to jest to, że tutaj nie ma już tego baru mojego ulubionego. To był taki dobry bar z piwem robiony w hotelu Koryo. Już go nie ma. Bar piwny został przeniesiony obok, do budynku obok. Tutaj jest takie lobby i Fotografię można zrobić. Tu jest... A, pocztę tu przenieśli. Bardzo proszę. Przenieśli tutaj pocztę. Jest telefon, faks, e-mail i fotografia. Największa jednak zmiana nastąpiła tutaj, w lobby. Po środku dodano takie dwie makiety przedstawiające hotel Koryo. One są chyba z plastiku. Tak, to wygląda na plastik. Dwie wieże. I dodano także w lobby fotele, więc można sobie tutaj usiąść. Jest wykorzystana ta przestrzeń. Zaczynamy zwiedzanie Pjongjangu. Pogoda dzisiaj trochę pochmurna, ale ciepło. Jesteśmy teraz pod pomnikami na wzgórzu Mansudae. Piękna pogoda dzisiaj. Niestety nie możemy pójść pod pomniki z powodu remontu, ale piękne widoki są. Pójdziemy za to do muzeum nowego, z Muzeum Rewolucji Koreańskiej. Zostało niedawno wyremontowane, więc będzie ciekawe. Niestety nie wolno tam nagrywać. Wbijamy do środka, nie będzie można nagrywać, więc bez odbioru. Zobaczymy się później. Powiem wam, co było w środku. A tam są pomniki z tyłu, nie powinienem ich nagrywać, bo nieładnie wyglądają z boku. Raczej tak. No, ona jest japońskim imperialistą, okupantem. Jesteśmy już po zwiedzaniu Muzeum Rewolucji Koreańskiej. Teraz wpisujemy się w księdze gości. Wszyscy pewnie chcą napisać swoje odczucia na ten temat, na temat tego, czego się dzisiaj nauczyliśmy dzięki naukom naszych serdecznych towarzyszy. Wpisujemy się. I ona nam teraz tłumaczy to, co napisałem na koreański. Zwiedziliśmy już Muzeum Rewolucji Koreańskiej. Czas na kolejną rewolucję, czyli wieżę Juche. No już tu kiedyś byliśmy, ale zawsze piękne widoki są z góry. Chodzimy. Jonam, gdzie są polskie tablice?
O, Polski.
Pokaż. Otwórz.
O, 그러다 또
In this epoch, and these are 16s and 14s, 15s, 16s, like that.
O, jest list polski. W hołdzie dla rewolucji
Yeah, there's a Polish stone as well. Yeah, Warsaw.
budowniczego ambasady KRLD w Warszawie.
O, 달집입니다.
Mm-hmm.
Jesteśmy na szczycie wieży Juche. Piękny widok dzisiaj, wspaniała pogoda. Wow.
백두산, 백두산 내 마음의 고향이 폭풍에도 굽힘없는 의지를 주고 신념을 펴려주는 혁명의 정부 가리라 가리라 백두산으로 가리라. 우리
Wieża Juche to idealne miejsce, jeśli chcecie sobie zrobić epickie zdjęcia na tle Pjongjangu, na tle placu Kim Il-sunga. W ogóle widać całe miasto stąd. Muszę przyznać, że Pjongjang się zrobił bardzo kolorowy. Tak jak kiedyś był szarym miastem, to teraz jest naprawdę dużo kolorowych budynków. Czerwone, żółte, zielone i to taka, no, robi się z tego taka mieszanka. Bardzo ciekawa moim zdaniem. W ogóle architektura w tym mieście się bardzo zmieniła. Jest dużo nowoczesnych tych wieżowców, które, szczególnie właśnie ulica Mire czy Ryomyong. I ta architektura jest taka futurystyczna, bo koreańscy architekci nie muszą się wzorować na żadnych tutaj zagranicznych, prawda, wzorach, tylko wymyślają te własne, bardzo interesujące moim zdaniem projekty tych budowli i robi to na mnie nawet wrażenie. To jest fidget spinner. Patrz. Złap. Kręcisz. To jest zabawka. Zakręć. Fidget spinner. To jest bardzo popularne w Polsce.
Popularny w Polsce.
Tak. Dzieci się bawią. I dorośli.
O, <laughs>
Podać się?
Podoba ci się. <laughs>
I on nam lubi fidget spinnery. <laughs>
A to po polsku?
Fidget spinner. To jest angielska nazwa.
Hichipinir.
Tak. Pozdro z KRLD. Kolejny punkt programu. Pomnik założenia Partii Pracy Korei.
구름마다 그만 울리며 폴폴 나는 영민 기운이 산을 단숨이 강을 건너도 단숨이 번개같이 불이 번쩍 단숨이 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 저 하늘을 나는 매.
Partia Pracy Korei symbolizowana jest przez trzy rzeczy, czyli sierp, młot i pędzel. Sierp symbolizuje rolników, młot robotników, a pędzel inteligencję.
まだまだオープンしていません。
Tak.
저 호텔 이름이 이경 호텔이에요.
To jest
옛날에 평양을 이경이라고도 불렀습니다.
Ale zanim zjemy makaron pjongjański na zimno, to będzie coś specjalnego, coś, co chciałem od dawna zrobić, ale nigdy nie miałem okazji.
Po południu.
Zjemy koreańskie małże przygotowane na benzynie.
Po południu ja będę napisać
Takie ognisko na benzynie.
zadanie biblioteka.
Nie wiem, co z tego będzie i co z naszymi brzuchami i żołądkami będzie potem, ale trzeba spróbować. 10 euro do osoby.
Małże. Jadłeś kiedyś takie?
I odpalamy.
よろしかったら行きますか。
Mina i Kiko zamówi.
はい。
No już zaraz się wysadzę w powietrze.
Pierwszy przypadek terroryzmu w Korei.
Próbowałem swoich sił w pieczeniu koreańskich małż. Jak się nazywają te małże?
Ja?
Po koreańsku. Jak to się po koreańsku nazywa te małże?
조개.
조개?
조개.
조개? 조개. 조개 맛있습니까?
맛있습니다.
맛있습니다?
こうして
Nożem. Otwieramy nożem.
こう開けるとね、こうなってるんですよ。
Małża.
こうして食べるんですね。
ありがとうございます。
Ja to benzynę czuję, nie wiem.
Dobra, wszyscy próbują, to ja próbuję. Na skozie śmierci.
To się w tym wymoczy, to to jest lepsze.
Jest taki sos jeszcze, można tym zamoczyć.
Tak
Dobra, może być.
Doleję do sosu.
Szok wielki w sklepie, w restauracji. Wydali mi resztę w wonach północno-koreańskich. Co się normalnie nie zdarza. Dostałem 3 dolary reszty plus 5000 koreańskich wonów. Tak wygląda banknot. Normalnie ich byście nie dostali, bo obcokrajowcy nie mogą nim nigdzie płacić, oprócz supermarketów Kwangbok w Pjongjangu.
가리라 가리라 백두산으로 가리라. Partii Pracy Korei Sede Popularu
Jedziemy teraz na nową ulicę Ryomyong, która została otwarta w kwietniu tego roku przez marszałka Kim Jong-una.
지난시 Partii Pracy Korei Conference 의자실록 우리가 때 때문에
Jest to ulica, gdzie jest chyba największe zagęszczenie wieżowców w Pjongjangu. で、前もってピッツァ2つ注文してテイクアウト。
Czy nie, tylko w górę.
우리
W górę.
Pozdro z KRLD, jesteśmy na ulicy Ryomyong. Wreszcie pierwszy raz jestem na tej ulicy, dopiero otwarta została w kwietniu tego roku. Już tutaj się Koreańczycy wprowadzili, z wiele wieżowców, mieszkań, biurowce, sklepy, restauracje. Idziemy, zwiedzamy.
Były te roboty i te worki.
Fidget spinner. O! Fidget spinner. Thank you. Your present. Yours.
야
Bye bye.
Uniwersytet Kim Il-sena.
No i do tych nauczycieli to nie ma trudno nauczycieli.
Nauczyciel Uniwersytet Kim Il-sena.
A pani przewodnik gdzie mieszka? Pani przewodnik.
Pani przewodnik, pani Eli, gdzie mieszka?
어디 사는 거 물어봅니다.
Mangyongdae.
만경대 ona mieszka dzielnica 만경대.
O, ładnie. Very good. Nice. No, Jona, ty i tak jedziesz do Warszawy, to nie musisz tutaj.
Tutaj.
No, to do Polski pojedziesz do pracy. Do ambasady pojedziesz, zobaczysz. Zapytaj się o Nama.
To znaczy miał.
Co znaczy Ryomyong?
료명. 료명 자후도 수원째.
Zachód słońca.
수도 수원째.
No.
지나치 또 료명 쪽도 지나치 수도 수원째.
Mhm. Wschodzące słońce.
Ulica Wschodzącego Słońca?
Nie, tak.
Wow, dobra nazwa.
Ulica Imię.
Jesteśmy teraz na placu Kim Il-sunga, za nami wieża Juche. Musimy już lecieć, nie mam dzisiaj czasu, jak zwykle napięty grafik. Tam i plac, tam gdzie tutaj się właśnie odbywają wszelkie defilady wojskowe.
Tam jest Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Emi,
Idziemy, idziemy.
Oglądałeś Marsz z pochodniami?
Marsz z pochodniami? Tak, widziałem.
A ty?
Ale ciebie nie widziałem na marszu.
A ty?
Ja...
Ale ja, kierowca zostawił samochód bez ręcznego i zaczął <laughs> zjeżdżać w dół.
Nie, ale on zaciągnął chyba tylko za słabo, wiesz, bo to jest zbyt...
Albo za słabo, tak?
Tak, za stromo, żeby ono od razu ruszył, wiesz?
O, ruszamy znowu, jedziemy, jedziemy, jedziemy do tyłu. Teraz szybko do hotelu Potonggang, żeby aktywować moją kartę SIM. Zobaczymy, czy się uda. Szybka piłka w Korolinku. Internet, bardzo proszę. Fax. To chcę wysłać telefon, fax z postu do domu. Tu masz telefony koreańskie. Za 14 tysięcy wonów.
Czyli co to jest? 14 tysięcy wonów to ile?
W naszej walucie to by było 2 euro.
Patrz, nawet net bezprzewodowy. Co, 2 euro? Aha.
Ale to jest w abonamencie chyba.
インターネットはできないと思う。
できないですよ。持ってたんですよ、これ。ユーロ OK?
유로되나 물어봅니다.
ユーロ。
일본의 사람.
よ。
말 쉽게 하면 내가 할 것 같습니다. 남긴 남았는데 안 남았는데 모르간단 말입니다.
ユーロ、ユーロ。
네 개, 네 개, 알았습니다.
120
120?
유로.
110?
120.
120? 120 euro. Internet? Internet?
주십시오. 내가 40 빨리빨리 해서 그래요.
지나.
Już wysłaliśmy request, aby odblokować mi internet ponownie. Na razie muszę czekać na wiadomość zwrotną. I wtedy muszę to odesłać ten kod i mi włączą internet w Koryolink. Zapłaciłem 140 euro. Ciekawe, czy będzie działać. To jest moje konto z zeszłego roku, było tak samo.
Bolu.
Idziemy teraz do supermarketu Kwangbok. Tutaj przy jednej z głównych alei w Pjongjangu. Zobaczymy, co uda mi się kupić tym razem. Może jakieś smakołyki koreańskie i przedmioty codziennego użytku.
Stoją samochodem.
Mamy ciastka, a słodycze, kimchi. Dużo kiosków bardzo na ulicach w Pjongjangu. Patrzcie, automat na lody na ulicy. Z Anglii Ice Cream Machine. No nie wygląda trochę zbyt zachęcająco, ale ja bym chętnie zjadł lody mimo wszystko. Idziemy teraz do supermarketu Kwangbok.
Żeby tu przyjechał.
Jest to jedyny supermarket w Pjongjangu, gdzie turyści mogą za pomocą koreańskich wonów robić zakupy. Więc zdecydowanie polecam przyjść tutaj.
Tam jest, słuchaj, ciąg.
I on nam, czemu sklep jest zamknięty dzisiaj? Co się stało?
Nie wiem.
<laughs> Nie no, podobno jutro jest, ponieważ jest święto, to zamknęli dzisiaj supermarket wcześniej. No i nie pójdziemy na zakupy. Zobaczcie, tutaj jest zawiedzionych w ogóle kupujących. No. Wszyscy protestują, że zamknięto ten sklep. My także protestujemy, ale przyjedziemy tu pojutrze.
Kamil, nie widać, żeś protestował.
Kamil, protestuj.
Kamil protestuj.
Bunt.
Kamil się buntuje, widzicie? Wszyscy protestują. Kto tutaj sieje ferment, że nie protestują? Widać, że protestują, no patrzcie, no widać, że tłum protestuje.
Protestujemy.
Tak. Nowość w Pjongjangu. Rowery do wypożyczenia. Rowery miejskie, system rowerów miejskich. Takich stacji już jest kilka w Pjongjangu. Jeszcze nie są aktywne. W połowie sierpnia je włączą. Bardzo proszę, jest stacja tutaj przy supermarkecie Kwangbok i będzie można sobie wynająć rower, pojeździć. Ciekawe, czy się przyjmie. Czas na szybką kolację, bibimbap. To jest kola, a to jest jakaś rosyjska. Poka, Kirin, Heineken, Taedonggang, Poka Milk Coffee. O.
Nie, to chyba zagraniczne.
Heniki piwo lubisz?
Kirin?
Heniki.
A Heineken nie.
Heniki.
Kirin jest dobry. Japońskie piwo.
Kirin?
冷たいお皿が来ちゃった。
Ziemniaczki. No nie wiem, lepsze są nawet takie frytki niż te z fast foodów typu McDonald's. Ale dobra.
Hi.
Hello, you remember? My previous guide, the best guide in Korea. <laughs>
See you again.
Totally recommend.
<laughs>
When you visit Korea, you should visit with Jogyeong Shim, right? <laughs> August. I teraz tutaj klikamy. Service already active. To znaczy, że internet powinien działać. No ale wygląda to, że nic z tego. Przynajmniej na razie. Panowie, sukces! Internet w Pjongjangu. Pozdrawiam użytkowników Wykopu. Jesteście pierwszą stroną, którą włączyłem teraz właśnie w Pjongjangu. Słuchając muzyki Moranbong. Pozdro z KRLD. To był bardzo długi dzień w Pjongjangu. Myślę, że cała ekipa jest zmęczona. A co jeszcze dzisiaj udało mi się zrobić po raz pierwszy w Korei? Otóż udało mi się uruchomić internet w tym roku. Znaczy w zeszłym roku też działał, ale nie miałem Facebooka, Instagrama. Teraz wszystko już działa, ponieważ mam VPN-a. Mogę włączyć Facebooka. Facebook działa. Bardzo proszę. Internet działa całkiem sprawnie, muszę przyznać. Na Instagrama zdjęcia wrzucają się bardzo szybko. Na Facebooka też mi się wrzuciły zdjęcia w kilka chwil. Więc generalnie jeśli macie tego VPN-a i uda się go uruchomić, to wszystko działa całkiem nieźle. Bez VPN-a raczej nie działają social media, więc trzeba się w niego zaopatrzyć. Czy turyści wszyscy mogą sobie załatwić internet w KRLD? Niestety nie jest to takie proste. Żeby załatwić sobie kartę 3G Koryolink, to trzeba się udać do centrum telekomunikacyjnego, a nie jest to miejsce, gdzie normalnie turystów zabierają. Trzeba poprosić waszego przewodnika, żeby was tam zabrał, ale jeśli jesteście na wycieczce zorganizowanej w 30 osób, to nie ma praktycznie możliwości, żeby was tam zabrano, więc zwykły turysta raczej nie będzie mógł sobie wykupić takiego abonamentu. Poza tym karta ta działa tylko przez miesiąc, więc jeśli przez miesiąc nie wpłacicie kolejnej kwoty, 140 euro, bo tyle kosztuje aktywacja tej karty, a co miesiąc pewnie tam trzeba też dopłacać, nie jestem pewien do końca ile, to ta aktywacja kosztuje właśnie 140 euro, to wasze konto zostanie dezaktywowane. Ja zapłaciłem 140 euro i udało mi się je ponownie aktywować. Bardzo proszę, Instagram działa, fotki prosto z Pjongjangu wysłane na Instagrama do Was. Lajkujcie, szerujcie. Myślę, że jest to pierwsza polska relacja na żywo z Korei Północnej na Instagramie, na Facebooku i mam nadzieję, że będzie Wam się podobała. Ja dziękuję za uwagę, zostawcie komentarz, zostawcie suba. Zapraszam na kolejne odcinki prosto z KRLD. Do zobaczenia.